A teraz ja zapraszam swoich nowych, znaczy nowych, swoich kolejnych gości. Robert Pasut. O Jezu. Co ci się stało?
A mogę z drugiej strony mogę?
A majtki masz? Nie no, z tej musisz. Masz majtki?
A, nie mam.
Dobrze.
A co, problem jakiś?
No słuchaj, usiądź tak, żeby ci tam nic nie przyświtywało.
Wycisz mi telefon.
A jego rywalem jest oczywiście Paweł Jóźwiak. Zapraszamy Pawła. Ale idzie nabuzowany. Zobacz, on ci nienawidzi.
Ale ci cycki dyndają, kurwa mać.
No bo klatę robi.
Odpierdala
Dobry wieczór, witam.
się grubas jebany, nic nie trenuje.
Na ciebie nie trzeba trenować.
Ty ulana kurwo, czy dlatego mi zrobiłeś 102 kilo, bo ty kurwa chodzisz otłuszczony?
Sam jesteś k***ą i wstydu nie masz, pajacu jebany, k***. 13 lat jesteś młodszy, jeszcze mnie zmuszasz, żebym wagę robił.
Powiedz mi kurwa, czy
Ja 105 kilo ważę, nie masz za grosz honoru. Przez ciebie muszę się odchudzać.
kurwa, ale to, że ty mi każesz do tego tłuszczu kurwa robić masę, to jest bezczelne kurwa.
Wagę mu każesz robić?
Wziąłbyś odrobinę szacunku.
Ja mu nic nie każę robić, to on, ten pajac kazał mi wagę robić.
Poczekaj, ale poczekaj, jesteś kurwa w tym sporcie trochę, wprawdzie na uboczu, wprawdzie wstydzą się ciebie kurwa.
Chciałbyś na takim uboczu, ty jesteś typowym przypadkiem upadku, upadłej gwiazdy, upadłego youtubera.
Nie mogę mówić o kim, ale mówię, że pewnym zawodniku, że jest gruby, dokuczałeś mu, więc teraz zamknij pysk.
Który zawodnik? Który zawodnik?
No, taki, o którym nie można mówić.
No jak nie możesz mówić? Jak coś zarzucasz, to powiedz, nie wstydź się.
Jak bo... Dobra, nieważne.
No mów, to zacząłeś, to powiedziałeś A, to powiedz B.
O byłym włodarzu.
Masz na myśli Buxtona. No to możesz mówić o Buxtonie.
Jest.
No. Buxton to dzięki mnie schudł, chłopie.
Mogę, ale...
Ja mu życie odmieniłem, go zmobilizowałem, zobacz jak teraz wygląda, kurwa.
Taki jesteś kolega jak i Sylwek.
Strój, to ja mam nadzieję, że to jest kurwa, taki gag, kurwa, że się przebrałeś do programu, a nie, że kurwa, cię zamknęli w zakładzie psychiatrycznym.
Nie, to jest po prostu...
Żebyś wyszedł mi do walki, kurwa, nie?
Nie, zobaczyłem, z kim jestem na panelu i stwierdziłem, że to jest jedyny adekwatny strój, bo był Daro Lew, Guzik, stara kur... Ja nie mówić kurwa, więc prostytutka, dama lekkich obyczajów.
Za to wszystko mi zapłacisz w oktagonie, kurwa. Jeszcze nie walczyłeś z nikim, kto bije tak mocno jak ja.
Czat wali, odkąd tu przyszliście, że przytyłeś.
No patrz, jak paskudnie wyglądasz, weź wstań normalnie, pokaż się, cycki ci wiszą, jeszcze masz...
Wiesz co, może wyglądam trochę gorzej, bo sterydów już nie biorę, kurwa, pół roku i dlatego ja mam swoje lata.
A na jakie chuj takie obcisłe koszulki, żeby ci cycki dyndały zakładasz?
Ale
Przecież to wstyd jest.
słuchaj, kurwa, wygląd nie walczy, liczą się umiejętności, a ja jestem pewny swego, kurwa.
Że masz większe od Roberta umiejętności?
Wiesz co, on, nie lubię go, wkurwa mnie, ale to jest, jeśli chodzi sportowo, to darzę go szacunkiem, bo z Tazim dał najlepszą walkę, zrobił bardzo duże postępy, ale uważam, że wygram z nim.
Dajcie mu to. Pokaż swoje postępy. Pokaż swoje postępy. Dajcie Pawłowi piłeczkę.
Co to jest? A, słynna piłeczka!
Dajcie Pawłowi. Zobaczymy postępy starej damy lekkich obyczajów.
Dawaj, Paweł, spróbuj ten kilka razy.
Ale co to, ty nie będziesz mi kazał, co kurwa mam robić, chłopie. Ja sobie robię co chcę, ja jestem panem sam dla siebie, a nie ty, kurwa.
No zrób, pokaż te postępy.
Pierdolę tą piłeczką.
Czego ty jesteś panem? Nawet w Fenie nie jesteś panem.
A chuj wiesz, gówno wiesz.
Kurwa, no zapłaciłem za to 35 zł w Decathlonie, kurwa.
O ja kurwa, blika ci zrobię, kurwa.
Zabierzesz to.
Bierz to, kurwa, i tańcz dla mnie, małpko.
Nie, ty skacz, kurwa.
Bierz
Patus, patus, aport, przynieś panu. Przynieś panu, kurwa. Zapier... kurwa.
O jest.
Widzicie, to kurwa połowa, kurwa, małpa, kurwa.
Daj, do zębów.
Jak ci przyniesie, no to zrobisz to czy nie?
Piłkę w zęby, piłkę w zęby, piłkę.
Nie, chuj nie będzie mi, kurwa, wydawał poleceń.
A teraz
Ja pier...
Kurwa, siad.
rób.
Siad, kurwa, powiedziałem.
Rób.
Siadaj, kurwa.
Rób.
No, siad, kurwa.
<laughs> Stary Boże.
Licz się ze słowami, kurwa.
Ojej, mocne słowa, ty.
Jak ci wyje cymbał, kurwa.
No nie.
Dobrze zrobiłeś w sumie, kurwa, że przyszedłeś tutaj w tym kaftanie bezpiecznie.
I żeby cię nie zabić niechcący.
Bo bezbronnej, kurwa, nie będę napisał.
Taku, ja ci kopa na łeb.
Ale powiem ci, Paweł, że kurde, mocne słowa w twoim kierunku, nie?
Dobrze,
Shot numer 4. Jedziemy.
Szon numer 4? A ja tego nie widziałem.
Czekaj chwilę.
Ej, nie, stop! O, dobra. Nie. Plunęła na niego, plunął on też na nią.
Ale dostała melem. No to było...
Nie dotykaj mnie!
Patrz, Paweł, bo zaraz będziesz miał pytanie.
Idź już, idź.
No i jak, Paweł, to skomentujesz?
No dramat, upadek. To jest typowy przykład gościa, kto mógł być kimś i zapowiadał się, że będzie kimś, a został kim. No. Typowy kurwa, no. Już nawet jego panki plują na niego.
Dobra, teraz opowiem, jak to było.
Opowiedz.
Bo Tazy poszedł na randkę z dziewczyną ode mnie, z Dominiką, więc ja zabrałem jego koleżankę, że tak powiem. No i ona po 5 minutach powiedziała, o kur... będę jak te twoje dziewczyny i idę. No to ja zabrałem jej mikroport, poszła sobie, ja z Tazym się pobiłem, piątkę przybiłem, temat zamknięty, tak? Na federacji tutaj to pana Tomasza Bezrąka, bardzo fajnej federacji, gdzie Paweł niestety chodzi i sprząta szatnię, wie co on tam robi.
Mam, no widzisz, kurwa. Czegoś trzeba zacząć, ciebie też to czeka, kurwa. Niedługo internet cię wypier...
I teraz tak, zamknij.
też będzie sprzątał szatnię.
I teraz tak, 2 miesiące później ona siedzi na streamie, na Twitchu i mówi, że jak zobaczę Pasuta, to go opluję.
Jak będę chciał.
Jak zobaczę Pasuta, to go opluję. No to ja ją widzę, jak krzyczy do telefonu na Nowym Świecie. No to podchodzę do niej i zaczynam rozmawiać. I jakoś przegadałem to, wiesz, bo dla mnie te plucie i tak dalej, to jest, ja nie chcę się z dziewczyną szarpać, nie?
No bo no to ciężka sytuacja na pewno jest, nie?
Więc pierwsza reakcja moja była tak, dobra, przegadam to z nią, pogadałem z nią, słuchajcie, było wszystko git, ja w ogóle mi się wydaje, że jej się podobam strasznie, bo się tak, po prostu mnie tak głaskała i tak dalej, ale ona dla mnie za stara jest, więc ja mnie nie wyjdę
Tak.
Ile ma 25 lat, bo to już za stare dla ciebie słyszałem.
nigdy. Tak, coś takiego, ten się odezwał, k***a.
No kurwa, no tak powiedziałeś, że 25 lat to już są stare baby, kurwa.
A ty ile masz ten temat, to ty zamknij mordę lepiej.
Ty, ale jak? No kurczę, moja dziewczyna ma 24 lata, czyli jeszcze nie jest stara. Za rok według twoich kryterii to może będzie stara.
Ale ile ty masz? Potem, no i zakończyliśmy to. I ona zaczęła wokół mnie orbitować, chodzić za mną i tak dalej.
Mhm.
To ja podchodzę do niej, mówię, chcesz napluć na mnie, to napluj, tylko napluj mi do mordy. Powiedzmy, że mnie to podnieci i wypalaj po prostu.
Mhm.
Ale ona nie chciała mi napluć do ust i zaczęliśmy się pluć po twarzach. I kurwa, powiem wam, tak jak piszecie o mnie, że patologia i tak dalej, mam możecie sobie pisać, ale pierwszy raz takie lekkie zażenowanie poczułem, bo siedzą ludzie po 40-50 lat na drinku, a ja biegam i się pluję z jakąś głupią c***ą.
No tak.
Ale z drugiej strony, panowie, jeżeli macie w domu tą laskę, która was bije, pluje na was, szarpie, to po pierwsze musicie jej oddać.
Jak coś, to słuchajcie, stop przemocy domowej, my się pod tym nie podpisujemy, to jest opinia tylko i wyłącznie Roberta.
Tak. No, stop przemocy domowej, zgadzam się. Jak kobieta bije faceta, to tak nie powinno być. I jeżeli ona do mnie z agresją podchodzi, powiedziałem jej, ty mnie oplujesz, ja cię opluję. Ty mnie uderzysz, ja cię uderzę. I uważam, że panowie nie powinniście się bronić, jeżeli jesteście ofiarami przemocy domowej. Zgadzam się tutaj ze stanowiskiem Huberta.
On samego, co byłem, ja mówię szczerze, nie trenowaliśmy jednego trenera, dzieliliśmy razem matek, także myślałem, że jest normalny koleś i tak dalej, ale nagle coś się popier... w deklu. I na początku nie było żadnego konfliktu, kurwa, była nam jakaś zwała i tak dalej. W momencie, jak mnie chciał już wyzwać do walki, mógł to zrobić, kurwa, w normalny, kurwa, jakiś ludzki sposób, kurwa, nic mu nie zrobiłem. Wyzwał mi od najgorszych, pocisnął mi, od tej pory się już zaczęło, kurwa, potem, kurwa, zafundował mi liścia, kurwa, tutaj jakąś wodą mnie oblał, także, kurwa.
Dlaczego go wyzwałeś?
Bo nie potrafi inaczej, bo jest zwykłym patusem, no i tyle, kurwa.
No bo ja nie wiedziałem wtedy, że ona jest taka delikatna, bo jakbym ja wtedy wiedział, to ja też potrafię z damą wyczuć tempo. Wiesz, o co chodzi?
Okej.
No jest idiotą, kurwa, 40-letni gość, wiesz, kurwa, zero zasad, kurwa,
Powiedzieć 60-latek, kurwa, co się bije z Adrianem Ciosem. I jeszcze cię kochał.
70-latek, kurwa, to kurwa, 70-latek. Słuchaj, może ty się ruchasz, kurwa, z typami, kurwa, ale ja nie, kurwa. To nie...
Ty kurwa, nie pozwalaj sobie.
Ojej!
Ciebie jadę zaraz.
No i zepsuliście stolik, kur... Za co tak się co zdenerwowałeś, Paweł?
Wodą mnie oblał, kurwa.
Aha.
Się kurwa cieszę, mam ręce związane.
No to się, kurwa, rozwiąż, kurwa.
Dobra, wracamy. Może zostań w tym, co?
To ja założę koszulkę. Dajcie mi koszulkę.
Nie.
Mam coś mocnego na Pawełka.
Spoko, już umieram ze strachu.
To chcesz iść się brać, czy co? Ale nie.
Czemu ty się uważasz za idola młodzieży?
Bo mam bardzo dużo DM-ów, gdzie mówią mi, że patrzą na mnie, jestem dla nich wzorem.
A ja...
To jak potrafię robić content family friendly, to jak inspiruję, to jak szanuję kobiety, jak potrafię pokazać, że agresja i jest niepotrzebna. I to przede wszystkim, Paweł, jak promuję.
Wiesz co, ja się martwię, ja mam syna, co ma 17 lat, kurwa, i nie chciałbym nigdy w życiu, żeby oglądał, kurde, taki content, jaki ty dostarczasz młodzieży, nie?
Zaraz go tam zakryjemy.
Nie, lepiej, żeby swojego starego oglądał we frikach, nie?
Nigdy.
Jaką masz rzecz? O co chodzi?
Już, chwila, czekajcie.
Co ty robisz?
Dobra, panowie.
Ojejku.
Ja to wszystko nagrywałem, całą rozmowę.
Ty zobaczy, następny, kurwa, co nagrywa, nie? Po prostu, kurwa, dramat, kurwa, nie?
Trzymałem ten dyktafon w takiej kieszeni specjalnej, którą każdy z nas ma.
Pokaż to do kamery w ogóle.
Fu, kurwa, jaki ja pierdolę. Robert, przesadziłeś, nie?
Słuchajcie, i chciałem powiedzieć, że ja od miesięcy nagrywam każdą rozmowę, która jest we frikach, bo uważam, że to jest...
Czyli stałeś się zwykłą kurwą, jak cała reszta tych influencerów, co nagrywają kolegów, nie?
Aha, czyli tak mówisz o Sylwku, tak? A chcesz mieć...
Nie, nie mówię nie mówię personalnie, tylko mówię, że się brzydzę każdym, kto nagrywa bez jego wiedzy, bo to jest dla mnie coś...
A, wie... Słyszałeś, Sylwester? Słyszałeś, Sylwester? Trzeba pogrzebać.
A ty się, co ty potrzebujesz pomocy Sylwka, żeby się ze mną napisać PR-owo?
Zobaczcie, słuchajcie, mam tu...
Sam sobie nie dajesz rady, ja się brzydzę nagrywaniem kogoś, ja nigdy w życiu nikogo nie nagrywałem.
A ja nie! Ja uważam, że jak się z kimś przyjaźnisz, to powinieneś go nagrywać cały czas.
I proszę się nie śmiać, bo to jest poważna rzecz i powinno się wszystkie nagrywać. Mamę nagrywam, tatę nagrywam, babcia coś tam gadała przed śmiercią, wszystko nagrałem. A wiecie czemu? Jakby wstała z grobu, to miałbym na nią haka i padłaby drugi raz do grobu. Wszystko każdą rozmowę z tobą nagrywałem. Dajcie mi mikrofon jakiś. Tu jest mikrofon?
No tutaj mów do tego.
W planie jestem tylko zamiatałem podłóg. Jak Tomasz pozwoli, to nawet w szatni umyję po gali. To mi daje poczucie, że jestem częścią tej federacji. No widzisz, żadna praca nie hańbi, nie?
Czasami to ale to po zmroku, bo w ciągu dnia Kasjusz mówi, że wstyd i że mnie nie pokazał swojej r***anej bułgarskiej mordy.
Tu był trochę na... No, więc
A ty gdzie wtedy byłeś?
Ty,
On tu mówi do ciebie?
ja ratowałem pewnie jakiegoś kotka z pożaru, nie?
ale wiesz co? Fajny pomysł, tylko spóźniłeś się z tym jakieś 2 miesiące, bo AI to wiesz, każdy się łapał na to, tą inteligencję jakieś 2 miesiące temu, ale teraz to każdy wie, że to lipa.
Przecież ty jesteś, nie jesteś sztuczna inteligencja, tylko prawdziwa głupota.
No ty w ogóle nie masz inteligencji, no.
Oj, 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 teraz to przesadziłeś, ty.
Parówo jebana, się brzydzę takimi typami jak ty, nie?
O kurde.
I weźcie, wytrzyjcie to gówno, bo nie dość, że od niego śmierdzi, to śmierdzi jeszcze jego gówno, nie?
Ale...
Lepiej niż tobie z mordy.
Dobra.
Masz gówno na twarzy, Pawciu, przetrzyj się.
Czekolada.
On lubi być upalony.
Dobra.
Alaj, patusie.
On lubi być w kale ujebany. Daj mu spokój.
Ty, ale szczerze, zobacz, jak ty nisko upadasz. Ja myślałem, że ty mi dzisiaj...
Że z tobą walczę.
Nie, to myślałem, że mnie dzisiaj czymś zaskoczysz, jakimś pomysłem, bo kiedyś naprawdę fajnie te konferencje przygotowałeś. A dzisiaj ty z AI wyskakujesz, że myślisz, że to jest śmieszne. Już nikt tego nie kupuje, kurwa.
A ja w ciebie gównem. Sam się zaśmiałeś.
Na łączu Natan Marcoń. Uwalniamy Krakena. Puh.
Bo jestem chory, leżałem w łóżku, sobie chwilkę w FIFA pograłem, wydałem paczki kasy, nie polecam. I tak na chwilkę wszedłem na ten program, nie? Dosłownie na sekundkę.
No.
I zobaczyłem te dwie przećpane mordy i chciałbym, aby po pierwsze taki apel.
Hubert nie ćpa przecież. Ej, Natan, Hubert nie ćpa.
Okej, taki apel właśnie, taki apel do widowni chciałem, aby to był dla was przykład, dlaczego nie warto brać narkotyków, by zostać influencerem oraz dlaczego warto się po prostu wybijać w internecie.
Warto. Warto.
A druga sprawa jest taka, że zakończcie to gówno, bo nawet się tego nie da oglądać z takimi nudziarzami, którzy dostają tyle pieniędzy, co nawet strażacy, którzy pomagają ludziom właśnie przy tej powodzi, nie dostają tyle pieniędzy.
Jaki populista, ja pierdolę.
A taka jest prawda, wy nawet się nie staracie, wam się nie chce, jesteście nudni i nie zasługujecie na miejsce, na którym jesteście.
Ale populista jebany.
Ja was nie będę was wspierał, ćpuńskie.
Dobra, pytanie kolejne. Dlaczego uważasz Pawła Jóźwiaka za panią lekkich obyczajów?
No,
No nie, no tłumacz się teraz ze swoich słów.
kurde, no. No dobrze, no dobrze, no. Pamiętacie tę akcję z Labrygą, nie? Tę akcję z Labrygą, co pojechał i ja miałem po prostu podobnie, nie? Tylko że ja otwieram drzwi i tam on miał, a Labryga miał akurat faceta w sukience, ja otwieram, a tu Paweł czeka, nie?
A się zaśmiałeś.
Chciałby, bo jego fantazja po prostu, ale to
Zaśmiałeś. Zaśmiałeś się.
No i kurwa,
naprawdę nic więcej nie wymyśliłeś, tylko tyle, no nikt tego nie łyka, kurwa.
powiem wam,
No, wiadomo, że ja jestem normalny, także nikt mi tego nie zarzuci, no.
afera miał w ogóle taki kurwa, taką skarbonkę, taką świnkę z pieniędzmi, tam głównie miał dychy i piątki i dwójki. I on mówi, że bierz mnie, tylko płać w papierkowych, nie? Że on nie przyjmuje monet.
Jednak nie odstawił narkotyków, kurwa.
I że, no.
prośbę, kurwa, weź odstaw, kurwa, chociaż do tej konferencji, żebyś na konferencji, żeby była z tobą jakaś normalna, merytoryczna bajera, bo już gadał takie głupoty, to naprawdę.
Ja wiesz, ja nie jestem jak Natan Marcoń, który jest teraz w ogóle strażnikiem moralności, a p***lił transy w Tajlandii. Ja takie zabawy mówię od razu, mówię, Paweł, kotku, nie wiesz, ja wychodzę, nawet dałem mu stówkę, ucieszył się i tańczył w kółko, wiesz, mówi, że może chociaż ci pokażę dupę czy coś, a już mnie nie było, już zamknąłem drzwi, nie?
Ale on jest głupi, nie wie co masakra, nie?
I to była niedziela, to jest pracowita, a nie byle jak.
I wtedy Robert Pasut obudził się, kurwa, ze swojego narkotycznego snu i mówi, o kurwa, ten mefedron to mnie niszczy, kurwa.
Widzowie w komentarzach są dla ciebie bezlitośni, Paweł. Wszyscy mówią, że to Robert wygra ten pojedynek.
No i bardzo mnie to cieszy, ja lubię być underdogiem, także bardzo mnie to cieszy. To on będzie miał presję, ja nic nie muszę, ja tylko mogę, on jest faworytem, także ja tam wchodzę i się bawię po prostu i robię swoje.
Fajnie se to poukładał w głowie, co?
Jako freak fightera cię szanuję, bo kurwa, naprawdę szacun, walka z Tazim, najlepsza twoja walka w karierze, duży progres zrobiłeś, także cieszę się, że mam takie sportowe wyzwanie. Nienawidzę cię jako człowieka, jak ale sportowo muszę przyznać, że tutaj jest okej. Dlatego cieszę się, że kurwa, biję się z nim teraz, bo jestem w formie życia i zamierzam wszystkich zaskoczyć.
Tylko musiałem zabrać mu MMA, nie? Bo tak się cieszę z jego formy, że robi inną formułę.
Przyjdzie jeszcze na to pora, spokojnie, kurwa.
Ta, na pewno uważaj.
Najpierw cię uwalę, kurwa, K1, potem będziesz miał pretekst, kurwa, że nie miałeś, kurwa, swojego przytulania i tak dalej, kurwa, także ten.
Ja mam
Zarobisz dwa razy, wyjdzie ci to na plus.
I tak jeszcze w sumie mam jedno pytanie, bo podczas jednego z wywiadów powiedziałeś, że Pasut to sutener i namawia do k***a. I chciałbym, żebyś teraz tutaj
No i chuj w dupę
No wiesz
to...
za to.
co, biega, kurwa, z tą kamerką po Nowym Świecie, tam już długo to będą jego plakaty, kurwa, młodych dziewcząt. Nie rozmawiajcie, jego zdjęcie, kurwa, z nim, nie? Bo wiesz, chodzi, kurwa, czepia te dziewczyny, kocopoły, kurwa.
W łeb za to.
Robię w łeb, kurwa. Ale kurwa, łochudro, kurwa.
Zamknij mordę, sam jesteś
Ale o co ci chodzi?
Zapraszam do face to face! Słuchajcie, o.
Ma za te...
Co i co, ale co?
No gówno.
To był tylko przedsmak.
Że w gardę? Stań, do face to face'a, a nie tylko mi tutaj.
Dawaj.
4 październik, Netto Arena Szczecin, famemma.tv, kupujcie bilety.